Czy słyszałeś o trzeciej tajemnicy fatimskiej? Jeśli interesuje cię to, co dzieje się obecnie na świecie, szczególnie w Meksyku, możesz być zaskoczony tym, co mam do powiedzenia. To, co zaraz usłyszysz, może całkowicie zmienić sposób, w jaki postrzegasz dzisiejsze wydarzenia. Może wydawać się to przesadzone, ale prawda jest taka, że przepowiednia, która była ukrywana przez dekady, zaczyna się realizować, a znaki są widoczne na naszych oczach. Ale co dokładnie dzieje się w Meksyku? Być może nie słyszałeś zbyt wiele na ten temat w wiadomościach, ale wydarzenia, które mają tam miejsce, zaniepokoiły wiele osób. A teraz wyobraź sobie, że wszystko to zostało przepowiedziane ponad 100 lat temu. Tak, wszystko to jest częścią tajemniczego przesłania, które Matka Boża z Fatimy przekazała w 1917 roku trójce dzieci w Portugalii. Podzieliła się z nimi trzema tajemnicami, które do dziś wpływają na wiarę i wyobraźnię milionów ludzi na całym świecie. Z tych trzech tajemnic to trzecia jest najbardziej intrygująca i przerażająca. Mówi o mrocznej przyszłości ludzkości, kryzysie w Kościele i na świecie, a także o możliwej duchowej odnowie. Wielu zadaje sobie pytanie, czy ta przyszłość już nadeszła, czy to, co widzimy dzisiaj w Meksyku i innych częściach świata, jest początkiem realizacji tej przepowiedni? Nie jest przypadkiem, że w ostatnich miesiącach Meksyk stał się miejscem wydarzeń, które wielu wiąże z trzecią tajemnicą fatimską. Dlaczego jest to dla nas tak ważne? Ponieważ to, co tam się dzieje, może być zaledwie początkiem czegoś większego, co dotyczy całej ludzkości. Matka Boża ostrzegała, że bez modlitwy i nawrócenia świat stanie w obliczu wielkich trudności. Teraz, bardziej niż kiedykolwiek, wydaje się, że jej słowa stają się rzeczywistością. Żyjemy w czasach, gdy ludzie oddalają się od duchowości. Kiedyś przepowiednie mogły wydawać się czymś odległym, czymś z przeszłości. Ale dziś możemy widzieć prawdziwe znaki, że świat zmierza ku głębokiemu kryzysowi, zarówno moralnemu, jak i duchowemu. To właśnie w tym momencie trzecia tajemnica fatimska nabiera takiego znaczenia. Wiele osób uważa, że te przepowiednie to jedynie stare historie, które nie mają nic wspólnego z współczesnymi czasami. Jednak kiedy zaczynasz łączyć fakty i obserwować to, co dzieje się wokół, narracja zmienia się, a ty zdajesz sobie sprawę, że wszystko jest ze sobą powiązane.
To, co Matka Boża objawiła w Fatimie, nie było tylko ostrzeżeniem dla tych dzieci, ale przesłaniem dla całego świata, sygnałem tego, co mogłoby się wydarzyć, jeśli nie zmienilibyśmy biegu wydarzeń. A teraz wydaje się, że zbliżamy się szybko do tego decydującego momentu. Jeśli jesteś ciekawy, by lepiej zrozumieć, co kryje się za trzecią tajemnicą i jak może to wpłynąć na naszą przyszłość, zostań ze mną. Przyjrzymy się dokładnie temu przesłaniu i co może ono oznaczać dla nas wszystkich. Więc pozostań, ponieważ omówimy, jak ta przepowiednia była trzymana w tajemnicy przez tyle lat i dlaczego świat dowiedział się o niej dopiero w 2000 roku. Co zaskakujące, osoby odpowiedzialne za jej ochronę wierzyły, że nie był to jeszcze odpowiedni moment na jej ujawnienie. Jak to możliwe, że tak ważna tajemnica, jak trzecia przepowiednia fatimska, mogła pozostawać ukryta przez tak długi czas? Dlaczego Kościół, który zawsze był ostrożny w ujawnianiu swoich przesłań, zdecydował się milczeć na ten temat przez dziesięciolecia? Te pytania intrygują wiele osób i to właśnie ta część tajemnicy sprawia, że trzecia tajemnica staje się jeszcze bardziej fascynująca i pełna napięcia. Wszystko zaczęło się w 1917 roku, kiedy Matka Boża objawiła się trójce dzieci, Łucji, Hiacyncie i Franciszkowi w Fatimie, w Portugalii. Podczas tych objawień Maryja przekazała trzy ważne tajemnice. Dwa pierwsze szybko stały się znane. Jedna z nich przedstawiała wizję piekła, a druga przewidywała koniec wojny światowej oraz początek kolejnej wielkiej wojny, jeśli ludzkość nie nawróci się do Boga. Jednak trzecia tajemnica została skrzętnie ukryta. Trzecia przepowiednia powierzona siostrze Łucji została spisana i przekazana Kościołowi z zastrzeżeniem, że mogłaby zostać ujawniona dopiero w 1960 roku. Kiedy jednak nadszedł ten rok, stało się coś niespodziewanego. Tajemnica pozostała zamknięta. Kościół, z powodów, których wielu w tamtym czasie nie rozumiało, uznał, że nie był to jeszcze właściwy moment na otwarcie słynnej koperty zawierającej objawienie. To wywołało wiele spekulacji i domysłów. Dlaczego Kościół tak długo zwlekał z ujawnieniem tajemnicy? Czy istniało coś tak przerażającego lub niepokojącego, że nie mogło zostać ujawnione ludzkości?
Niektórzy zaczęli wierzyć, że treść przepowiedni mogła dotyczyć końca świata lub wielkiej katastrofy wewnątrz samego Kościoła. Decyzja o utrzymaniu tajemnicy przez tak długi czas tylko wzmagała teorie i interpretacje. Dopiero w 2000 roku, niemal 40 lat później, papież Jan Paweł II zdecydował się w końcu ujawnić światu, co było zapisane w tej tajemniczej kopercie. Jednak do dziś wielu uważa, że nie ujawniono wszystkiego. Niektórzy twierdzą, że część przepowiedni jest nadal ukryta, a jej oficjalna interpretacja nie odzwierciedla prawdziwej wagi tego, co zostało powiedziane. Wiemy jednak na pewno, że treść trzeciej tajemnicy miała ogromny wpływ na Kościół i świat. Sam papież Jan Paweł II wierzył, że on sam był bezpośrednio zaangażowany w te przepowiednie, zwłaszcza po zamachu, który miał miejsce w 1981 roku, 13 maja, w dniu pierwszego objawienia Matki Bożej Fatimskiej. Zamach ten niemal kosztował go życie i wielu uważa, że był to jeden z sygnałów spełnienia tej przepowiedni. Ale co dokładnie zawierała trzecia tajemnica fatimska? Według oficjalnej wersji Kościoła opisuje ona apokaliptyczną wizję. Wizja biskupa ubranego na biało, którą wielu zinterpretowało jako samego papieża, przedstawiała go wspinającego się na wzgórze otoczone zniszczeniem, prześladowaniem i przemocą. Został trafiony kulami i strzałami, padając martwy. Wokół niego ginęli biskupi, księża i zakonnicy. Obraz ten jest potężny i niepokojący, a jego związek z czasami współczesnymi sprawia, że wielu zastanawia się, czy nie stoimy u progu czegoś większego. I jeśli myślisz, że to dopiero początek, masz rację. Trzecia tajemnica Fatimy nie ogranicza się jedynie do przerażającej wizji przyszłości. To wezwanie do nawrócenia, ostrzeżenie, że bez głębokich zmian w naszej relacji z Bogiem świat czekają trudne czasy. Właśnie dlatego, mimo upływu tylu lat, przesłanie to pozostaje tak aktualne. Teraz, gdy wiesz, jak trzeci sekret Fatimy był ukrywany przez dziesięciolecia i ujawniony dopiero w 2000 roku, przejdźmy do najważniejszego pytania. Co dokładnie mówi ta tajemnica i dlaczego jest tak szokująca? Kiedy papież Jan Paweł II w końcu ujawnił jej treść, wiele osób było wstrząśniętych. Wizja opisana przez Łucję dos Santos, jedną z dzieci, które były świadkami objawień, była przerażająca.
Relacjonowała ona, że widziała anioła z ognistym mieczem, gotowego ukarać świat. Jednak anioł został powstrzymany dzięki interwencji Matki Bożej, której światło zablokowało płomienie miecza. Następnie anioł trzykrotnie zawołał: pokuta, pokuta, pokuta. Ale to nie wszystko. Tajemnica obejmowała również wizję biskupa w bieli, zinterpretowanego jako papież, wspinającego się na wzgórze pełne zniszczeń i śmierci, przechodzącego przez zrujnowane miasto, otoczonego ciałami i bólem. Na szczycie wzgórza, obok Wielkiego Krzyża, papież zostaje zaatakowany przez żołnierzy i umiera razem z biskupami, kapłanami i wiernymi. To scena prawdziwej tragedii i męczeństwa. Co to może oznaczać? Przez lata wielu próbowało interpretować tę wizję. Kościół sugerował, że ta część tajemnicy może mieć związek z zamachem na papieża Jana Pawła II w 1981 roku. Co ciekawe, zamach miał miejsce 13 maja, dokładnie w rocznicę pierwszego objawienia Matki Bożej w Fatimie. Papież głęboko wierzył, że to ręka Matki Bożej odchyliła kulę, ratując mu życie tamtego dnia. Jednak dla wielu osób taka interpretacja nie była wystarczająca. W końcu papież przeżył, a w wizji Łucji biskup w bieli ginie. Czyżby ta część tajemnicy jeszcze się nie spełniła? Czy może czeka nas przyszła katastrofa związana z Kościołem, która jeszcze nie miała miejsca? Tutaj pojawia się najbardziej intrygująca kwestia. Niektórzy badacze i wierni uważają, że trzecia tajemnica Fatimy nie została w pełni ujawniona lub że jej prawdziwa interpretacja została złagodzona przez Kościół, aby nie wywoływać paniki. Są tacy, którzy myślą, że wizja zniszczenia może odnosić się do kryzysu duchowego, symbolicznej śmierci wiary, a nie do fizycznego wydarzenia. I właśnie tutaj sprawy zaczynają się robić jeszcze bardziej interesujące, szczególnie gdy spojrzymy na to, co dzieje się dzisiaj w Meksyku. Obraz biskupa ubranego na biało, który wielu zinterpretowało jako samego papieża wspinającego się na wzgórze otoczone zniszczeniem, prześladowaniami i przemocą, wzbudził ogromne emocje. Papież zostaje trafiony kulami i strzałami. Upada martwy, a wokół niego giną także biskupi, księża i zakonnicy. Wizja jest niezwykle silna i niepokojąca, a jej związek ze współczesnością rodzi pytania, czy rzeczywiście stoimy na progu czegoś większego.
Jeśli myślisz, że to dopiero początek, masz rację. Trzecia tajemnica nie ogranicza się do przerażającej wizji przyszłości, lecz jest wezwaniem do nawrócenia i ostrzeżeniem, że bez głębokich zmian w naszej relacji z Bogiem świat czekają trudne czasy. Dlatego mimo upływu lat przesłanie to pozostaje tak istotne. Teraz, kiedy wiesz, jak trzecia tajemnica fatimska była ukrywana przez dekady i ujawniona dopiero w 2000 roku, przejdźmy do najważniejszego pytania. Co dokładnie mówi ta tajemnica i dlaczego jest tak wstrząsająca? Kiedy papież Jan Paweł II w końcu ujawnił jej treść, wiele osób było zszokowanych. Wizja opisana przez Łucję dos Santos, jedno z dzieci, które doświadczyło objawień, była przerażająca. Relacjonowała, że zobaczyła anioła z płonącym mieczem, gotowego ukarać świat. Jednak dzięki interwencji Matki Bożej anioł został powstrzymany, a płomienie miecza zatrzymane. Niedługo później anioł trzykrotnie zawołał: pokuta, pokuta, pokuta. To jednak nie koniec. Proroctwo zawierało także wizję biskupa ubranego na biało, który w interpretacji wielu osób był samym papieżem, idącym przez zniszczoną i pełną śmierci krainę. Wspinał się na wzgórze wśród ruin miasta, otoczony martwymi ciałami i cierpieniem, a na jego szczycie obok wielkiego krzyża papież został zabity przez żołnierzy, podobnie jak biskupi, księża i wierni. Czym jest ta wizja i co oznacza? Przez lata wielu próbowało ją zinterpretować. Kościół zasugerował, że ta część proroctwa mogła odnosić się do zamachu na papieża Jana Pawła II w 1981 roku. Co ciekawe, zamach miał miejsce 13 maja, dokładnie w rocznicę pierwszego objawienia Matki Bożej w Fatimie. Papież głęboko wierzył, że to właśnie ręka Matki Bożej skierowała kulę, która go dosięgnęła, ratując mu życie. Dla wielu osób jednak ta interpretacja nie jest wystarczająca. W końcu papież przeżył, a w wizji Łucji biskup ubrany na biało został zabity. Czy to oznacza, że ta część proroctwa jeszcze się nie wypełniła? Czy może czeka nas katastrofa związana z Kościołem, która jeszcze nie miała miejsca? Najbardziej intrygujące pytanie dotyczy tego, czy trzecia tajemnica fatimska została w pełni ujawniona, czy też jej prawdziwe znaczenie zostało złagodzone przez Kościół, by nie wywoływać paniki. Niektórzy uważają, że wizja zniszczenia może odnosić się do kryzysu duchowego, symbolicznej śmierci wiary, a nie fizycznego wydarzenia. To właśnie w tym punkcie zaczyna się robić ciekawie, szczególnie gdy spojrzymy na to, co dzieje się obecnie w Meksyku.
Proroctwo nie mówi tylko o fizycznych prześladowaniach i zniszczeniach, ale również o czasie wielkiej duchowej próby utraty wiary i wartości. Kryzys duchowy może się pogłębiać, jeśli nie nastąpi odnowa. Tak jak przewidziała Matka Boża, kryzys w Kościele jest rzeczywisty, a to, czego doświadczamy, może być jedynie początkiem. W kolejnym segmencie porozmawiamy o trzecim znaku, katastrofach i globalnych kryzysach, które coraz bardziej przenikają naszą codzienność. Czy wszystko to jest częścią proroctwa fatimskiego? Po omówieniu dwóch pierwszych znaków proroctwa, odejścia od wiary i kryzysu wewnątrz Kościoła, nadszedł czas, aby poruszyć temat, który jest coraz bardziej obecny w naszym życiu – katastrofy i globalne kryzysy. Dla wielu badaczy i wiernych te wydarzenia nie są przypadkowe. Wierzą oni, że stanowią część scenariusza proroczego, wyraźny znak, że trzecia tajemnica fatimska stopniowo się wypełnia. Matka Boża Fatimska ostrzegła przed ciężkimi próbami, jakie ludzkość będzie musiała przejść, jeśli nie zmieni swojego postępowania. Nie podała jednak dokładnych szczegółów, jakie będą to próby, ale jej słowa o pokucie i nawróceniu sugerowały, że nadciągają trudne czasy, jeśli ludzie będą się oddalać od Boga. To, co widzimy dzisiaj, wydaje się być echem tego ostrzeżenia. W Meksyku, podobnie jak w innych częściach świata, katastrofy naturalne występują coraz częściej i są bardziej intensywne. Huragany, trzęsienia ziemi i powodzie powodują masowe zniszczenia, a wielu ludzi zastanawia się, czy te wydarzenia są częścią zapowiedzianych przez Matkę Bożą prób. Cały świat wydaje się być na krawędzi kryzysu ekologicznego. Zmiany klimatyczne i katastrofy są coraz trudniejsze do opanowania. Z duchowej perspektywy te katastrofy mogą być postrzegane jako część wielkiego ostrzeżenia. Świat jest w stanie nierównowagi, co może być konsekwencją oddalenia od Boga. Katastrofy nie ograniczają się jednak tylko do natury. Obserwujemy również kryzysy polityczne i społeczne w różnych częściach globu. W Meksyku przemoc związana z handlem narkotykami i korupcją wstrząsnęła strukturami kraju. Ulice, które niegdyś były bezpieczne, teraz są naznaczone strachem i nieufnością. Ludzie żyją w stanie ciągłej niepewności, a w codziennym życiu wielu z nich dominuje poczucie, że coś jest bardzo nie tak. Te kryzysy społeczne i polityczne odzwierciedlają świat, który traci poczucie moralności i sprawiedliwości, jakby struktury, które dotychczas utrzymywały pokój, zaczynały się rozpadać.
W Fatimie Matka Boża nie podała konkretnych szczegółów, jakie próby spotkają ludzkość, ale jej ostrzeżenie było jasne. Bez nawrócenia i modlitwy świat stanie w obliczu ciemnych czasów. Dla wielu to, co przeżywamy teraz, katastrofy naturalne, kryzysy polityczne i społeczne, nie jest tylko wynikiem politycznych decyzji czy zmian klimatycznych. Wierzą, że wszystko to jest częścią większego planu, cyklu prób przewidzianego w trzeciej tajemnicy fatimskiej. To, co wygląda na przypadek, może być w rzeczywistości znakiem, że zbliżamy się do duchowego punktu zwrotnego. Ta wizja nie dotyczy tylko Meksyku. Na całym świecie widzimy upadające gospodarki, masowe protesty i narastające poczucie beznadziei. Wojny i konflikty nadal niszczą całe kraje, podczas gdy społeczeństwa walczą o sprawiedliwość i